Nie chcę o tym mówić. O niczym.
Mira, yo pensé que te
Myślałem, że chcesz mi się zwierzyć. Pomyliłeś się.
Mira, Lucía,
Nie lubię, gdy ktoś gra ze mną w kotka i myszkę.
mi tiempo no me pertenece.
Mój czas nie do mnie należy. Nie mogę go trwonić na rozwydrzoną egocentryczkę. Jasne?
¿Alguna vez has
Bałeś się kiedyś, że możesz zwariować?
de despertar
Że obudzisz się, spojrzysz w lustro i ujrzysz kogoś innego? Kompletnie niezrównoważonego?
He pasado por algo así.
Przeszedłem przez coś w tym stylu, ale to miało konkretny powód i szczęśliwie jakoś się rozwiązało.
Afortunadamente se solucionó. Pero tú debes tener un problema, ¿verdad?
Opowiedz mi,
¿Cuál es, Lucía?
co cię gnębi?
No sé por dónde empezar.
Nie wiem, od czego zacząć.
¿Quieres una taza de
Napijesz się kawy?
¿Tienes algo?
Może czegoś mocniejszego? Jasne.
un café ahora?
Zaparzę szatana.
Ya vengo.
Zaraz wracam.
Entre tú y ella.
A czy między wami było coś?
No, aún no.
Nie.
Lo que pasa es que ni siquiera sé si a ella le gusta.
Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, czy jej się podobam.
Pero dime, nada, nada.
Nic zupełnie?
Sí.
Nawet pocałunku?
A mí me parece que eso está mal, también.
Chłopie, tak nie można. W dzisiejszych czasach trzeba działać szybko.
En el mundo de hoy hay que andar rápido. En serio, ¿sabes por qué? Porque no aparece otro tipo y te la saca, te la saca de carrera.
A wiesz dlaczego? Bo zjawi się inny i sprzątnie ci ją sprzed nosa.
Creo que tienes que acelerar, en serio.
Musisz przyspieszyć. Poważnie.
¿Tú crees que cuando eso no?
Ja z wody nie zasypiałem gruszek w popiele.
Bueno, la verdad no sé igual, no.
Niby racja, ale...
Pero por favor, confía en mí y fundamentalmente confía en ti.
Uwierz mi. A przede wszystkim uwierz w siebie.
En serio, sé como eres, ¿eh?
Jesteś męski w każdym calu.
Un macho y demuéstrale lo que puedes hacer, nada más y punto.
Nie masz się czego wstydzić.
Pasó volando.
Murany, jak ten czas leci?
Sí. Paciente, te pido que me No, no, al contrario, disculpa.
Mam pacjentkę, wybacz. To ja przepraszam za ten nalot.
El tiempo con esto, ¿no? <laughs> Eso sí, por favor, no me dejes con la intriga, ¿eh?
No coś ty...
No.
Odzywaj się.
Yo te aviso.
Ciekaw będę rozwoju sytuacji.
Le puedo decir que pase, por favor.
Powiedz, że może wejść.
Ya, chao.
Jesús pasa.
Jesus, fajnie, że jesteś.
¿Para qué soy bueno?
W czym mogę pomóc? Zamienić wodę w wino? Wskrzesić zmarłego?
Un muerto que resucitar.
No, una clienta de la parroquia que me regaló esto que no pude rechazar.
Klientka w parafii zrobiła mi prezent.
Un pato.
Kaczka?
Ya lo llevé a los mercados para que lo Jesús, a esta hora.
Przeszedłem się z nią na rynek, żeby to fachowo załatwili, ale już pozamykane.
Pensabas matar.
Ty mi ją chciałeś ukatrupić?
Claro, pero la verdad, no pude, Jesús.
Tak, ale jakoś nie mogę.
Le tienes miedo.
Boisz się kaczuszki?
No, le tengo lástima.
Raczej mi jej żal.
Míralo de esta manera.
Spójrz na to tak. Ona się męczy w tym kartonie.
Está sufriendo. Lo mejor que pues darle vuelta.
Możemy ulżyć jej cierpieniom. Ja mam to zrobić?
¿Quieres que yo lo haga?
Por favor.
Bądź tak dobry.
Si necesitas un cuchillo más grande,
Jak będzie potrzebny większy nóż, to zawołaj. Żadnych noży.
ya para que no se ensangre.
Wszystko byśmy zbryzgali krwią.
Deja esto.
Zostaw to w moich rękach.
¿De verdad tú crees que Medina será más racional
Serio sądzisz, że Medina wykaże więcej rozsądku niż Lukrecja? Tak.
A Lucrecia la guía la ambición, odio, la sed de venganza.
Nią powoduje chora ambicja, nienawiść, chęć odwetu. Medina oceni naszą ofertę obiektywnie.
Y ahí va a poder evaluar nuestra propuesta.
y convencer a Lucrecia?
I przekona Lukrecję?
Convencer, ya lo creo.
Mam taką nadzieję. Ten typ mają w garści.
Tus manos, no hay ninguna duda.
To pewne.
Con permiso, doctor.
Panie mecenasie,
He llamado al celular su oficina varias veces.
próbowałam na komórkę i do kancelarii.
El celular está desconectado, en la oficina no está ninguna reunión.
Komórkę ma wyłączoną, a w pracy się nie zjawił.
Tal parece que el doctor Medina.
Jednym słowem, pan Medina zniknął.
Por favor, Sandra, sí.
Proszę cię, próbuj dalej.
Tengo que hablar de manera urgente con él.
Muszę się z nim pilnie skontaktować.
¡Ah! ¡Qué amargo!
Strasznie gorzka.
Lo pediste bien cargado, ¿no?
Chciałaś mocną. Nic nowego.
Bueno, ya debería estar acostumbrada.
Wszystko w moim życiu jest gorzkie.
Todo es amargo en mi vida.
Na pewno przesadzasz.
Exageras, estoy seguro. Algo bueno debes tener en tu vida, incluso con tu madre.
Musisz miewać również miłe chwile.
No se puede odiar toda esta vida.
Matki też nie możesz nienawidzić non-stop.
¿Es verdad?
To prawda.
La odio y también la quiero.
Nienawidzę i kocham jednocześnie.
Y eso es lo que más rabia.
To mnie najbardziej wścieka.
Quererla.
Podłe uczucie, jakbym była brudna.
Me siento mal, me siento sucia, mala, como si amara a un monstruo, ¿no?
Jak gdybym kochała jakiegoś potwora.
Y es por eso que te comportas.
I stąd takie zachowanie?
¿Y cómo?
Jakie?
De esa manera tan libre.
Pełen luz, romans z facetem, którego nie kochasz.
Teniendo relaciones con un chico que no amas de verdad.
Dime, Lucía, ¿qué otras cosas estúpidas haces?
Przyznaj się, co jeszcze głupiego robisz?
Alcohol, droga.
Alkohol, dragi.
¿Sabes lo que quieres?
Tobie chodzi o to, żeby ukarać siebie samą.
Castigarte. Castigarte por el odio que sientes hacia tu madre.
Za tę nienawiść i miłość do matki.
Eso es lo único que te va a hacer es destruir el alma.
Grozi ci duchowa autodestrukcja.
Bueno, es mi vida.
To moje życie.
No, no es tu vida, es la vida que Dios te dio.
Niezupełnie. Bóg ci je dał.
Es la vida de tu padre, tus hermanos.
To także życie twojego ojca i rodzeństwa.
Lucía, si te destruyes a ti, los destruyes a ellos.
Szkodząc sobie, szkodzisz także im.
Bueno, por lo menos así no me siento tan sola.
W kupie raźniej.
Siento rabia.
Dostaję wścieklizny.
Me da cólera. Me da cólera cuando alguien se ríe, cuando alguien sonríe y es feliz, sobre todo si es de mi familia.
Ponosi mnie, kiedy słyszę śmiech, kiedy ktoś z mojej rodzinki się cieszy. Jakby im wisiało, że mamy taką matkę.
No les importara la madre que tenemos.
¿Ya has comentado con tu padre lo que
Mówiłaś ojcu o swoich odczuciach?
No.
Nie.
Él está enamorado de otra mujer.
On jest teraz zakochany w innej.
Bueno, eso no le deslinda su responsabilidad familiar, Lucía.
To go nie zwalnia z obowiązków rodzinnych. Jest twoim ojcem.
Él es tu padre.
Es igual, no tiene carácter.
I co? To człowiek bez charakteru.
Aunque quisiera, no le puedo ordenar nada.
Nie może mi nic kazać. Choćby nawet chciał.
Además, no creo que le importe.
Zresztą jemu tak znów na mnie nie zależy.
En realidad a nadie le importa.
Dla nikogo nie jestem ważny.
A mí sí.
Dla mnie tak.
Ah, sí. Claro.
Zbłąkana owieczka, którą trzeba doprowadzić do stada.
Soy la ovejita descarriada que hay que llevarla al rebaño, ¿verdad?
No.
Nie.
Eres una chica que tiene la oportunidad de ser feliz, queriendo hacerlo.
Dziewczyno, masz szansę być szczęśliwa, jeśli tylko zechcesz.
Y te la niegas.
A ty odrzucasz tę szansę.
Eso me fastidia.
To mnie dręczy.
Cuando me dijiste eso de que hablabas porque habías vivido, te referías a una mujer,
Mówiąc, że sam przeżyłeś coś podobnego, miałeś na myśli kobiety?
a un amor,
Zakazaną miłość?
Antes de arruinarme me reencontré con una antigua enamorada.
Nim przywdziałem sutannę, spotkałem moją dawną sympatię.
Una chica linda.
Bardzo ładna i bardzo we mnie zakochana.
Me habló.
y te hizo dudar.
I zachwiała twoim postanowieniem?
Te acostaste con ella.
Spałeś z nią?
Eso no es.
To nie ma znaczenia.
¿Lo volverías?
Zrobiłbyś to jeszcze raz?
¿Te volverías a enamorar?
Znów zakochałbyś się w kobiecie?
Por favor, Lucía.
Mieliśmy mówić o twoich problemach, nie moich.
No he venido a hablar de tus problemas, sino de los tuyos.
Contéstame.
Odpowiedz.
¿Por qué te pones nervioso?
Czemu się denerwujesz? A może ja ci się podobam?
¿Acaso te gusta? Contéstame.
Odpowiedz.
¿Te gusta?
Podobam ci się?
Por favor, Lucía, no confundas.
Co też ci chodzi po głowie?
Yo solo te veo como un amigo.
Widzę w tobie jedynie przyjaciela.
Eres un mentiroso.
Kłamczuch. Jesteś taki jak wszyscy.
Lucía, espera.
Zaczekaj.
¿A dónde vas?
Dokąd idziesz?
A ver a mi amante.
Do kochanka.
A tener
Chcę z nim seksu bez miłości.
contento.
Zadowolony?
Esa sonrisa.
Znamienny uśmieszek.
Vas a ver a mirar.
Masz randkę z Milagros?
¿Para qué te voy a decir que no?
Nie będę ukrywał.
Sí, sí, hermanito. Me alegra que todo marche bien.
Szczerze wam sekunduję.
Gracias. Poco a poco.
Dzięki.
Lento, pero como este estilo de...
Pomalutku, ale do przodu. To w twoim i jej stylu.
Oye, ¿por qué no salimos todos?
A może zaaranżujemy wspólną randkę z Klaudią?
Una bailadita de vez en cuando no hace daño, compadre.
Mała potańcówka nikomu nie zaszkodzi.
Soy joven médico.
Lekarz ci to mówi.
No creo que le guste mucho las discotecas.
Milagros nie przypada za dyskoteką.
Ahora con esto del embarazo.
No i ta ciąża.
Yo te aviso, ¿ok?
Dam ci znać.
Bueno, pues.
Dobrze.
Saco largo.
Strój wieczorowy.
¿Aló? Ah, hola.
Witaj, Sofio.
Dentro de lo posible.
Jakie masz